Panie Wojtku, nasza branża to jest specyficzna, tutaj reklama nie działa. Słyszałem to od ludzi sprzedających okna, usługi B2B, drogie szkolenia, tanie szkolenia, sprzęt rolniczy, operacje plastyczne, kontenery, inwestycje i tak dalej. Każdy myśli, że akurat jego przypadek to wyjątek. I za każdym razem uśmiecham się pod nosem, bo wiem jedno. To nie branża jest specyficzna, to twoi klienci są specyficzni i reklama musi być dopasowana do nich. Bo wiesz, co naprawdę znaczy, gdy ktoś mówi, u nas reklama nie działa? To najczęściej znaczy coś w stylu, nasza recepcjonistka ciągle coś tam wrzuca na te social media, ale to nic nie daje. Albo to znaczy, zleciliśmy agencji, ale nie wiedzieli, jak mówić do naszych klientów i tylko przepaliliśmy pieniądze. Albo znaczy coś w stylu, spróbowaliśmy raz, jeden raz, nie wyszło, więc to pewnie wina reklamy, ona nie działa i nigdy nie zadziała. Ale prawda jest taka, reklama działa praktycznie w każdej branży. Tylko musisz wiedzieć, że inaczej komunikujesz się z matką, która szuka psychologa dla dziecka. Inaczej z właścicielem firmy budowlanej, inaczej z lekarzem, inwestorem, właścicielem hotelu, hurtowni czy kliniki. Każda z tych grup jest obecna w trochę innych miejscach. I to nie jest kwestia, czy działa, tylko jak zrobić kampanię, żeby zadziałała właśnie w Twoim przypadku. Mam klientów z branż, o których ludzie mówią, wiesz, to działa tylko z polecenia, tego nie da się reklamować, u nas to nie przejdzie. I wiesz co? Gdy układamy strategie, procesy i kampanie, które są przemyślane, to nagle zaczyna działać. Często na przykład właściciele klinik medycyny estetycznej mówią mi, że próbowali robić reklamy, ale nie było z tego klientów. Bo to tak nie działa, panie Wojtku, to musi być takie ładne na Instagramie, jak tym kobietom się to będzie podobało, to one same przyjdą. <laughs> Wtedy pokazuję im case study, jak w tego typu biznesie do strony internetowej kliniki dołożyliśmy sklep internetowy, na to kilka lejków i z tych działań wygenerowaliśmy ponad 1 000 000 złotych dodatkowego przychodu w ciągu roku, w pełni mierzalnego z tych kampanii. Więc jeśli myślisz, że twoja branża jest zbyt specyficzna, to nie powód, żeby nie robić reklamy. To powód, żeby wreszcie zrobić ją naprawdę dobrze.
Bezpłatny dostęp do Profit Insidera znajdziesz w profilu. Kliknij i odbierz.